Dzień dobry, dzień dobry, siemaneczko moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku z Dawn of Ages. Jedziemy dalej i dużo zmian, dużo zmian. Przede wszystkim nowy patch, był nowy patch, który wprowadził Khana, wielkiego Khana. Zaraz sobie zrobimy jego kampanię, zobaczymy, co to jest. Jak również wejdziemy sobie do dowódców. Czyngis Khan został dodany jako postać. Mamy tutaj jego jako grywalną postać, w ogóle jest potężny, potężny gościu z taką glewią. Ale, moi drodzy, odblokowałem Władysława Jagiełło. Gram teraz Władysławem Jagiełłą. Zobaczcie. Tak się prezentuje nasza postać. Powiem wam, że bardzo fajnie, bardzo, bardzo przyjemnie. Mam ją już na siódmym levelu. Na siódmym poziomie, ale zwróćcie uwagę na to, jakie ma broń. Miecze Grunwaldu. Władysław Jagiełło nosi miecze Grunwaldu. W ogóle ulepszę sobie te miecze. Także nasz Włodek tutaj. A ulepszy przedmiot, weźmiemy to. Wiecie, co jeszcze zrobię? Wejdę do warsztatu. Wywalę te jedne deski i rzeczywiście ulepszymy tego Władka jeszcze bardziej niż się da. Czyli wchodzimy, Władysław Jagiełło. Ulepszymy tutaj. Części zamiennych brakło. Dobra, a w przypadku części zamiennych co możemy zrobić, to już wie. O, wełnę zdobyłem. Wełnę jaka się zdobywa tutaj. Natomiast idziemy do kuźni. Rozmontuj przedmioty. I właśnie, zaczniemy rozmontowywać przedmioty, w których nie używam. Ten młot wojenny może iść out. Ubiór rzemieślnika sobie zostawiamy. Teraz tak, kosa. Tak, ugryzienie Duńczyka to stare idzie out, maczuga idzie out, pika idzie out, topór bitewny idzie out. Rozmontuj. Teraz tak. Jak już to zrobiłem, to idziemy do warsztatu, bo widzę, co możemy zrobić. Ty masz młotek, masz, ale ubiór rzemieślnika potrzebujesz zręczność 1, żeby ci dać ten ubiór rzemieślnika, a jak jest z tobą? Też zręczność. Czyli tobie damy tutaj zręczność teraz. Jak ty się nazywasz? Damy radę w ten sposób. Musztra. Wybierz mieszkańca. Kowalstwo. Coś to Julianna, tak? Szkól. Zręczność. Rozpocznij, od razu możemy pominąć. Świetnie. Dzięki temu ona już może... O, odebrana nagroda za mieszkańca. Super. Kolejne za zadania dnia. Pięknie. Level up. 93 poziom. Teraz nie w produkcję, a w informację. Tutaj poproszę ubiór rzemieślnika dla ciebie. Świetnie jest. Jest. Wszyscy wszystko mają. To jeszcze może ktoś założyć. Czyli teoretycznie ty. Bo czekajcie, ubiór rzemieślnika do kogo pasuje? Żelazo, kamień i warsztat. Czyli tutaj jest ok. Żelazo i kamień nie potrzebuję, bo tam i tak bardzo, bardzo jest to przyspieszone. W porządku. Idziemy tutaj. 2006, ile mamy? Tutaj pokazuje 2060, tutaj 2146, czyli te ulepszenia jakoś się nie zaktualizowały. Poszliśmy, skóry brakło. Tutaj jest tak i jeszcze miecze. Jeszcze miecze.
Dobra, tutaj drewna trochę brakło, ale jest do przodu, poszło, jest. 2200. Jeszcze co bym chciał ulepszyć? Was. Zobaczcie, mam tutaj tą gizarmę i tą gizarmę drewno. Będzie potrzeba więcej drewna, no to za chwilę będzie. Okej, słuchajcie, zaczniemy w takim razie od Wielkiego Chana. Rozdział pierwszy. Duży kocioł. 8 godzin będzie się to gotować. Ale czy mogę ruszyć? Tak, znalazłem. Czyli mamy całą ścieżkę do przejścia. Tutaj widzę, są kupiec dodatkowy. No to idziemy. Przeszkoda. Konie stepowe są potrzebne. Jak zdobyć konie stepowe? Droga jest zablokowana. Będziemy musieli je oczyścić, ale dobra, w jaki sposób mogę te konie zdobyć? O, tu jest event. Czy te konie gdzieś są na mapie, wyskakują? No zaraz, to jest ciekawe, w jaki sposób mógłbym te konie zdobyć. Questy. Pokażcie mi questy, jakie mamy. Wielki Han. Tak. Użyj rafinowane materiały, zdobądź monety klanu, zdobądź klejnoty. Wytwórz przedmioty o epickiej jakości lub lepszej. Obejrzyj liczbę reklam, to trzeba zrobić na telefonie. Odbierz przedmioty ze sklepu 6. Ok. Czyli teraz musiałbym zrobić 6 przedmiotów ze sklepu odebrać. Wytworzyć trochę przedmiotów. No to z wytwarzaniem przedmiotów problemu nie będzie. Zaraz to zrobimy. A czy inne zadania też mi dają? Konie nie, tylko te zadania Wielkiego Chana. W ten sposób, no to kuźnia. Z wytwarzaniem przedmiotów też nie będzie problemu, bo ja trochę tych przedmiotów rzeczywiście mam i chcę to zrobić. Tylko tak, to są potrzebne skóry. Ten miecz jednoręczny w końcu mógłbym też się za niego wziąć. Młot. Jednak będzie problem. Dobra, mogę zrobić młot kowalski. Mogę zrobić siekierę drwala. I tą siekiereczkę rzeczywiście zrobimy. Niech ona tutaj nam leci. O, z zadań dziennych też lecą. Ok, czyli z zadań dziennych również. Zadania dzienne. No nie. Sprzedaj przedmioty 3, wytwórz przedmioty 2. Spróbujmy sprzedać 3 przedmioty. Czy ja mam jakieś przedmioty, które rzeczywiście mogę sprzedać? Zaraz się przekonamy. To sprzedamy. Tu jest 85 złota. Zbroja dystansowa. Ten jeden młotek może polecieć, to pióro może polecieć. Ten topór bitewny 2.0 to on może polecieć. Siekiera drwala może polecieć. Łuk klasyczny może polecieć. Róg myśliwski. Dobra. Odbierzmy. No nie, tutaj nie ma. Tylko chodzi o zadanie Khana w takim razie.
Jeżeli chodzi o ciebie, to czy ja mam dla ciebie lepszy róg myśliwski? Teoretycznie tak, ale nie da rady. Kamień na godzinę i skóry na godzinę? Nie, kamień na godzinę. To daję, czyli teraz idziemy dłuto, kamieniołom. Pokaż mi się tutaj. I dostaniesz ode mnie dłuto? Nie dostaniesz jeszcze. Jeszcze nie da rady. W porządku, mam przepustkę bitewną, przepustkę Czyngis-Chana. Odbierzemy. Jest bilet rajdu i odłamki Czyngis-Chana, ale konie stepowe tutaj widzę dopiero będą. Muszę odblokować kolejny krok przepustki. Piąty. W porządku. To zrobimy tak. Jest PvP. Mam jedno. Zawalczymy sobie PvP. Może zaraz się odblokuje ten Czyngis-Chan. Ujujujuj, to się nie da, to nie damy rady. Może być ciężko. Chociaż są strzelcy, jest obuch, jest dużo kłutych. Zagram z fintą. Teraz fajnie by się przydało coś na te kłute. Dobra, wezmę zdrowie po prostu. No i tutaj nawet nic nie kombinuję. Zobaczymy, czy to się uda. Czy wy macie dynię na głowie? Tak, ziomeczek ma dynię na głowie. I jest szansa, że to wygram. Jest szansa, że to wygram. Jeśli te moje kłute wybiją tego... Dobra, nie, nie wygram. Nie wygram. Troszeczkę braknie. No ma w ogóle 179, ale trudny się trafił. Ja wam tu pokażę, bo level... O, 179 ma. Trudne się wylosowało. Potwierdzamy. Jeszcze raz w takim razie. Trzeba wygrać tą jedną. Łucznik, dużo magizarmy widzę. Pancerz obuchowy to mi nic nie da. Sieczny by się przydał na pewno. Kłuty też. No to damy sobie obronę na kłutę. Dobra, obrona na kłutę wleciała. No i wagę piórkową, bo nic innego tutaj nie siedzi. Ta waga piórkowa też nie jest idealna dla mnie, ale zawsze coś. I czy to wygram? Wygram chyba. Wydaje mi się, no zobaczymy jak ta góra sobie poradzi, bo dół mój wygrał. Mamy to. Dobra, jest zwycięstwo. Pięknie. O, prawie będzie 8. poziom. Nagrody są. Ładnie. Potwierdzamy. Stąd teraz można wyjść i zobaczymy ligę PvP. Odświeżmy to. I kto się tutaj pojawi? 19 tysięcy Joanna d'Arc i później spróbujemy z tym, co ma 22. Zawalczmy. Jesteśmy w kamiennej lidze.
Dziwne połączenie. Zacznę z mocnej odporności, bo to mi się tutaj przyda. Finta oczywiście, żeby szybko w nich wlecieć. I raz, dwa kłute, reszta sieczna. No dam tą twardą skorupę, niech będzie. Ja myślę, że tutaj nawet nic nie zmieniam z ustawieniem jednostek. Tu naprawdę ładnie ich wyczyścimy. Joanny d'Arc już nie ma. Jest zwycięstwo, ładnie. Że Władysław tutaj daje radę. Spróbuję z tym silniejszym przeciwnikiem teraz zawalczyć. Ten jeden poziom trzeba wbić i rzeczywiście tego Czyngis-Chana będę mógł lecieć. Teraz tak, odporność zdecydowanie. Tam trochę kłute, więc też wezmę fintę, żeby tu szybko ten przód zbić. I pancerz na kłute. Czy dystans? Nie, obniżę precyzję dystansowego, bo w sumie ma dwóch dystansowych. To też, tylko że to jest obuch, nie? Dlatego nie brałem kłutych. I tu mnie chyba zniszczą. Tak, ten obuch rzeczywiście działa mocno, chociaż... Czekajcie, czekajcie. Nie. Niestety, tutaj ten obuch zadziałał mocno. O, te greckie ognie. Granacioki mają Zykalian Militia. Konkurorzy bym tak powiedział. Dobrze, przegrana. Potwierdźmy to. Na razie wystarczy. Jeszcze mam questa na zabicie 750 wrogów. Jeszcze trochę, to zaraz to zrobimy. Zasoby do zgarnięcia. To reszta, weźmy to. Odbierzmy. Tutaj nic nie dodaję, czekamy chwilowo. Kampania. Kampania jest rozdział trzeci, dotknięcia, ale rozdział drugi na hardkorze też tutaj, jak widzicie, mamy. Pójdziemy na górę. 2, 1, 3, 1, 7. No, blisko było. Blisko było. 40 expa przepustki bitewnej. Dobra, tutaj na pewno chciałbym kłutę. Pancerz kłuty 17%. Zobaczcie, to są czterech skłutych. I to będzie dobrze, bo tych przybijemy na początku. Wygrać, wygram, ale to nie będzie na trzech gwiazdkach. Może się uda na dwóch. Z fintą może bym zrobił trzy gwiazdki, tak teraz myślę. Ale ważne, że jest. Tylko trzy gwiazdki byłyby tu idealne. To jest 40 expa przepustki bitewnej, czy jakby jedna, dwie walki do przodu byłbym wtedy. Bo teraz na przykład dostanę... O, dużo żelaza. Fajnie. 10 expa. No to jak cztery takie walki. Spróbuję raz jeszcze. To było to, tak? Tak, żeby te 40 zgarnąć. Jeszcze raz spróbuję. Finta mogłaby być tu dobra. Nie ma finty. No to biorę mocną odporność. Ryzykownie. Ryzykownie. Zrobimy coś takiego. Nie da rady. Już widzę, że nie da rady. Za szybko to zlatuje.
Tu w ogóle przegram, patrzcie. Ciekawe. Ile jedna karta potrafiła zmienić. Nie, dobra, wygrać wygram. Nie, nie wygram. Ci łucznicy mocno tutaj biją. Dobra. Szkoda tego, bo ten expik by się przydał. Innym razem trzeba będzie zrobić te 3 gwiazdki. No i dałem spróbuj ponownie. Nie, dobrze jest git. Teraz tak, idziemy dalej. Tutaj. Bardzo dużo siecznych. Trochę obuchów. No i brakuje teraz tej obrony na wszystko. Zobaczymy. Też będzie koniec. Nie, tu już mnie wybijają. Jagiełło tutaj sam na polu bitwy zginął właśnie, patrzcie. Tam leży. Dwa miecze. Dobra. Tutaj się nie uda, ale quest powinien być zrobiony. Już będzie 100 jednostek, zobaczymy. Jest. 750 wrogów pokonanych. Ulepsz chatę łowców. Budują się kwatery. Budują się kwatery. Dobra, widzę 3 godziny tutaj jeszcze. W porządku, czyli to mamy zrobione. Jakbym chciał tutaj ruszyć, może być ciężko, nie? 25. Zaraz, czy te greckie ognie, granaty podpalające można zdobyć tutaj? Rzeczywiście można. Czyli po zdobyciu tego zdobędę dużo... Idziemy z tą fintą. Jeśli tak będzie. Pokombinujmy. Ten obuch tutaj, do obuchu dorzucimy kłute obrażenia. Idziesz tutaj, do was dorzucimy tak. Coś takiego zrobię. Zobaczmy, to pójdzie. Tutaj, jak ta strona wyjdzie, dobra, wygrana jest. Nawet 3 gwiazdki może się uda. Udało się 3 gwiazdki szarpnąć, fajnie. Tak? Na styk, udało się. Jest zwycięstwo. Zwoje skóry. 24K, no spróbujmy. Cięte, okej. Z fintą wylecimy w nich jeszcze raz. Tak. Tak, tak zrobimy. Tu też mamy wygraną. Już nie na 3, chociaż? Nie, na 2 będzie. A może nawet nie na 2? Na 2. Jest zwycięstwo.
Jeszcze trochę. Będzie się zbroja Barbarosy. Napady się skończą. Odłóż broń natychmiast. Mocna odporność. Tak średnio bym powiedział. Tak. Tak, tak. Coś takiego spróbuję. Ci powinni przetrzymać. Jak ta strona wygra, a wygrywa, to mamy to. Nawet na dwóch gwiazdkach się udało. A bałem się, że to się nie uda. Bałem się. Jeszcze jeden level potrzebny. Dalej plus 10. Tutaj jest, czyli mamy teraz tę drogę i tę. Dobrze. W poziomie drugim. 25 tysięcy i saks. Uuu, to bym sprawdził. Okej. Widzę po... Tu jest dużo... Mocna odporność, niech będzie. Dobra. Zrobimy coś takiego. Wy po prostu przytrzymajcie to. Ta strona ma naprawdę zgnębić. Środek ma wytrzymać. A widzę, że oni mnie... Chociaż... Nie, nie. Oni mnie tutaj wybiją. Czekajcie, bo bohater padł im. Moi strzelcy strzelają. Wygrana jest. Jedna kreska, ale wygrana jest. Jedna gwiazdka, nie kreska. Także WŁADYSŁAW JAGIEŁŁO daje radę. Daje radę. Tutaj tak. Zaraz zobaczymy, za co mogę jeszcze tutaj dostać. Ulepszenie kopalni. Użycie rafinowanych materiałów. Zdobyć monety klanu. Zdobyć klejnoty. Wytworzyć jedno narzędzie z zadań dziennych. No to też się to robi. Tak, tak, tak. Trzy razy poszło, poszło. Kolejna rzecz, którą mogę teraz zrobić, chcę, to musztra. Chcę bojowników. Tutaj nie da rady. Taki wojownik ma jeszcze coś na 2. Ty masz zręczność na 2. 4000 ziarna. Ok. Już mamy 4000 ziarna. Zręczność, rozpocznij musztrę. Dobra, zaraz to będzie. Dobra. Idziemy dalej. Misje dzienne. Tego nie robiłem. O kurczę. Trudne misje dzienne się trafiły chyba. Ale to jest jakby była finta. Brutalna siła. No finta mogłaby tutaj dużo, dużo zdziałać. Rzeczywiście.
Staniesz tu, ty będziesz dobry, ty będziesz dobra, tak. Coś takiego zrobię. Wydaje mi się, że to ugram. Chyba że ci naprawdę będą potężne obrażenia zaczną zadawać, ale nie. Jagiełło fajnie sieka tutaj. Pa, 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 pa. O, Gerolda dostałem. Kolejna bitwa dzienna. Dwóch kuszników, same obrażenia cięte, trochę, nie no, trochę kłutych jest. Ja zrobię te kłute, pancerz na te kłute. Tutaj po prostu zwyczajnie rzucimy bez zmian, to będzie win. Tutaj nie ma opcji, żeby tym przegrać. Już widzę po ustawieniu po prostu jednostek. Dwa razy kusznicy, tutaj kłute po boku. Ja. Więc nawet jakoś ich nie rozstawiałem. Bizarma jest level up, dobrze. Mamy skórę. Potwierdzamy. Teraz odbieramy to. Perła. Jak jest tą przepustką? Ile my tutaj potrzebujemy? A, bo to PD przepustki jest osobno. To nie jest poziom postaci. Dobrze, no to lecimy po prostu z misją dziennej. Tutaj PD przepustki jest. Punkt doświadczenia PD. Tych, którzy nie wiedzą. No, podobne rozstawienie. Dobra. Zwycięstwo. Tak jak mówiłem, dla wszystkich, którzy zastanawiają się, czy da się połączyć, grać zarówno i na telefonie, i tutaj da się, możecie sobie to wszystko połączyć. Także polecam połączyć sobie konto Steam z waszym kontem na telefonie. Zarówno czy macie Androida, czy Apple'a, nieważne. W sensie czy iOS-a. Możecie połączyć i oglądając, znaczy budując na telefonie możecie w każdym momencie sobie zbierać zasoby oraz za obejrzenie reklamy dostajecie bonusy i możecie sobie na przykład zebrać więcej monet, grając na telefonie, oraz skrócić budowanie budynków o połowę za darmo. W sensie nie musicie wydawać nic, tylko wystarczy, że obejrzycie reklamę. Patrzcie na to, finta byłaby idealna. Jest finta. Teraz po prostu w nich ruszam. Zobaczcie, sami łucznicy. Jak to wybije, to jest raz, dwa, jestem wśród tych łuczników. Ci na tarczy tu tankują bardzo dużo. Jest zwycięstwo. Mamy.
Jest to zwycięstwo. Brutalna siła zdobyłem. Kolejną kartę. Misja szósta. Jeszcze trochę. Też dwóch kuszników. Dwa razy, czyli cztery razy kłute tu mają. No to pancerz kłuty. Tu też nie widzę zagrożenia jakiegoś dużego. Zaraz zaczniemy wygrywać. O, mimo że trochę mieli tego. Trochę zabolało. Ale jest. Przeżyje? Przeżył tam. Łuki oczywiście z tyłu, ale chodziło o tego jednego. Udało się przeżyć. No i dobra. Potwierdzamy. Jakiś quest zrobiłem. Coś jeszcze mamy tutaj. Zbierz kamienie. 50 tysięcy kamienia zebrać. Dobrze, zbierzemy. Tutaj mąkę, znaczy chleby gotowe. Tam resztę też. Tutaj się buduje. Musztara jeszcze 5 minut. Czy jeszcze dwa questy dzienne, żeby zrobić wszystkie misje dzienne trzeba. Co tak mało tutaj mają? Same kłute również. Nie, lecę z fintą po prostu, bo tych szybko rozwalimy, dobiegniemy dalej. Teraz dopiero walczą wszyscy. A już trochę czasu minęło. Mhm. Jagiełło padnie, Jagiełło niestety oberwał, ale cała reszta idzie spoko. Coraz bliżej do setki. Myślę, że na następny odcinek, jeśli wam jeśli będzie się jakieś ciekawe rzeczy tutaj działy, czy inne, to wam pokażę z wbicia setnego. Chwilowo, chwilowo spoko. Ósma i ostatnia misja. Dużo strzelców, dużo obuchów widzę. No to finta, po prostu lecimy. Atakujemy. Muszę się szybko do tych strzelców dobić i teraz mi nie wyjdzie. Teraz mi nie wyjdzie. Szkoda, bo liczyłem na to, że tutaj rzeczywiście coś się uda. Jeszcze raz. 4 minuty. Nie kampania, tylko misja dzienna. Tu może być ciężko. Liczyłem, że to inaczej wyjdzie. Ale teraz tak. Obuch. Tytuł. Tytuł i tytuł. Dobra, wy tutaj wejdziecie. Zastanawiam się, może tak. Tak. Coś takiego.
Nie. Te ognie tutaj robią za dużo. To tutaj. Więc tego nie przeskoczę. To akceptujemy. Miasto. Dobrze, dobrze, dobrze. Jest, jest, jest. Nalot. Tutaj mam jeden raid rate. No to zrobimy nalot. Początek. Wybieram. Walczymy. Same obuchy. Pancerz obuchowy. Wszyscy mają obuchy. Więc to się fajnie trafiło. I szybko, żeby jak najmniejsze straty. Grając ten tryb, straty przechodzą do kolejnych etapów. Czyli to, co straciłem, to, co jest tą ranni, oni tak zaczynają kolejną rundę. Więc nie jest to najłatwiejsze. Teraz tak, mogę iść tutaj na silniejszego przeciwnika, ale potem będę miał uzdrowienie armii, albo na słabszego przeciwnika. No idziemy na lepszego w takim razie. Zobaczmy. Bębny są. Okej. To te bębny mogą być w porządku. Weźmy tutaj obuch. Obrona obuchowa i same bębny. No zobaczcie, już startuję z takiego pułapu, nie? Trochę potraciliśmy. Oj, oj, bardzo, bardzo mnie wypalili. Udało mi się w ogóle przejść raz to, tylko nagrody nie były super. Liczyłem na jakieś lepsze. Uzdrowiłem armię, ale tych dwóch już nie uzdrowię, bo oni już padli totalnie, więc najpierw było jakby zostali, mieli jeszcze trochę życia. Dobra. Tutaj wybiorę grube skóry, czyli pancerz cięty. Co mogłem, to uzdrowiłem. Pomijamy. Po pominięciu mogę wzmocnić, wskrzesić oddział w sensie. Wskrzesiłem. No i są wszyscy. Pięknie. Są wszyscy. Lecimy tu, tu i tu. Tak, tak. Obuchy same, znowu widzę. Podobne się trafiło, co już było. No i szybko, szybko się z nimi rozprawcie, zanim mi poginą. Niestety ktoś tam zginął, ale chyba jako oddział to jeszcze się trzymają wszyscy. Dobra. Wzmocnić swoją kartę jakąś, pancerz cięty. I ostatnia bitwa. Klasyczna skrzynia rajdowa, prezenty jakieś. Sami kusznicy. O, dobra, to jest wygrana. Finta byłaby idealna. Nie mam finty. Nie. Jednostki dostają coraz mniej precyzji wroga.
Bardzo fajnie wyszło. To są gwiazdki, teraz zauważyłem. Czyli dwie gwiazdki, szkoda. Kadzidło. Dobra. Tu jest, tu jest, tu jest. Musztra za 8 sekund, to już mogę pominąć. Jegomość gotowy. Teraz tak, jeżeli chodzi o Wielkiego Hana, tutaj nie pojadę bez koni stepowych. No musimy na te konie poczekać. Tutaj się cały czas gotuje, tu się gotuje. Więc słuchajcie, moi drodzy, myślę, że to by było na tyle. Wielkiego Hana albo wam pokażę, albo nie, bo mnie teraz na weekend nie ma. Ja na pewno będę się logował i sobie grał, czy z telefonu, czy z laptopa, ale niestety nie będę mógł wam tego nagrać, więc odcinek taki prezentujący, że dodają ciągle jakieś nowe rzeczy. Więc co, dzięki wam bardzo, trzymajcie się i do zobaczenia. Wszystkiego dobrego.